Teraz mu się nie chce.
Komu się nie chce?
Karmelowi.
Przez tą maskę. Tak go żeś uspokoiła, że on się zaraz będzie tu tarzał. Ja to nagrywam do ten, nie? Do filmu, także uśmiechnij się, pozdrów wszystkich. Oglądacie w tym momencie tylko ja.
Hmm? Jobaczka?
No, mówiłem tam. Szkoda, że tutaj tylko skaczę. Weź ten. A bliżej? A ja ten. No, także jesteśmy w Kaczenicach, a tam Roxana.
Konia trzymać.
Czemu?
Bo parkour muszę obejrzeć.
No, trzeba... Idziemy. Dobra, ja będę cię nagrywał. Ale Roxanko, czemu tak szybko?
O, bo nie zdążę.
<laughs> Czemu?
Bo nie mogę.
Ha?
Nie zdążę, nie zdążę.
Powiedz coś do ludzi.
Chce ktoś kupić karmelka?
Uważaj. No, którędy przejdziesz?
O, siemanko, o, cześć.
Przywitaj się z widzami. <laughs> Co tam, jedziesz?
Tak, chyba na nogach. Już biegałem, dostałem na kratę.
Czemu? Indywidualny udział? <laughs>
Rozpoczęcie kolejnego konkursu klasy Mini L L, czyli wysokość przeszkód, konkurs dokładności, wysokość przeszkód o sześćdziesiąt centymetrów.
Roki!
Planujemy rozpocząć dziesięć po, czyli pięć minut czasu jeszcze na oglądanie parkuru.
Ale zmoczony jest dobrze. Pani prezes. A co ty, czemu ty bez konia jeździsz?
Nie pozwolili z koniem.
A gdzie masz konia? Co? Skaczesz? Muza gra. Znaczy, takie same mają bryczesy.
Tu jest trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I co? Wszystko zapamiętane? Oversize? Pamiętasz?
Mhm.
A liczyłaś sobie kroki, jak to robią, tak? Zawsze? <laughs> Na jazd.
Co więc tak jakbym tak nie zapamiętała.
<laughs> Nie mówię, Roxana, wolniej. Co, ten chcesz? Stojaczek? Czy, czy nogę ci podrzucić?
Nie no.
Jutro też tak będziesz robić. Sobie pójdziesz, zobaczysz, które są ten. Ha? W ty, czekaj. Nagram wam puchary. Wszystkie Roxana dzisiaj będzie miała.
Droższak reprezentuje klub jeździecki na koń w Łagowie, dosiada Karmela.
Skoczę tą y, fioletową.
I za chwilę otrzyma sygnał.
Dobra.
A przygotowuje się Hematyt.
To jest taka nagroda, że jak skończysz dobrze parkour i najeżdżasz sobie na tą fioletową. Tak było, jak myślę. Tak, no Matyciu musisz tak zrobić. O, jak ładnie skacze.
To zobaczę, jak się wyłamie ładnie.
O nie, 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 jedź!
<laughs>
Przepraszam, już nie będę.
Nie chwal go, nie chwal. No.
Ale powiem wam, ładny ten parkour jest, w sensie taki jest easy.
No, nie trafił już w czwórkę, cztery punkty przed czwórką, bo to jest od rozsypu.
Tak. Nie ma jakichś takich strasznych tych, strasznych zakrętów, których bym się bała.
Teraz zawodniczka przypilnowała.
Dawaj mu, żwawiej go, kurwa. Idzie jak muł. O.
Oj, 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 oj.
I na szóstkę na środek proponuję, bo to drugie nieposłuszeństwo, żeby jednak zakończyć przejazd.
Nie wiem jak wy, ale ja mam... Co? Też, no. No tak, chyba że masz takiego konia, który jest młody i nieogarnięty, nie?
Ale da się dużo nauczyć konia.
No tak, ale wiesz jak...
Poświęcić dużo uwagi.
No tak, tylko wiesz, na początku nie wiadomo, czego nie można wymagać, nie? Jak to młode jest.
No dawaj te dwie ostatnie, skocz ty cielaku. Dawaj, dawaj go. Dawaj.
I brawo.
Dobrze.
<laughs>
Błędy się zdarzają, kto nie jeździ, nie ma błędu. Był on za cztery, za osiem, czyli dwanaście i sześć za czas, to jest osiemnaście punktów.
Dobrze, ostatnio na wszystkich się wyłamał. Na trzech konkurencjach.
Natomiast
<laughs> Wszystko zostawił.
Kochany. A to młodziaczek jakiś?
był Hematyt i Oliwia Wojtkiewicz. Teraz zapraszam Roxana Drożdżak do drugiego przejazdu. Karmel przygotowuje się, a kolejna para to Mija Dzikiewicz i Lando W M. Roxana reprezentuje klub jeździecki na koń w Łagowie.
Teraz nie chce wyjechać.
Ja już gwiżdżę, mamy dużo przejazdów. I Paweł przestrzega dobrze. A jak są problemy, to wiadomo, że jest dłuższy przejazd. Teraz myślę będzie lepiej, bo to już koń się zapoznał z parkurem, zawodniczka też.
Dekorować będziemy wszystkie przejazdy, które mają zero punktów karnych.
Już, koniec. Je, Rita, Oliwka i koniec.
Pamiętajcie o tym, na razie mamy dwa takie przejazdy. No nie uda się, trójka.
Kurwa, co już.
Musisz patrzeć na przeszkodę i na środek celowy.
O.
Kochamy cię, koniu. Jesteś super hematyt, nie zmieniaj się.
To jest najprostszy klucz do sukcesu.
Co? Co?
Teraz trójka bezbłędnie.
Co to jakiś duży koń?
Dobra.
Ale coś dzisiaj Karmel nie chce skakać.
Nie.
Teraz drugie nieposłuszeństwo.
Dobra, rezygnuj.
O, jedzie. Co to za koń jakiś nowy? Nie znają. Co to jest w ogóle? To jest jakiś młody, czy co? Ala? To jest jakiś młody? Nie wiem. Ja czterdziesta szósta dopiero.
I dobrze, udało się dojechać do mety z błędami, ale jednak cztery za czas i dwanaście z parkuru, razem szesnaście podjęła yy, Roxana Droszczak i Karmel.
<laughs>
Teraz Mija Dzikiewicz, Lando W M reprezentują w klubie Dziecki na koń w Łagowie. Przygotowuje się Agnieszka Bławuciak. I ja już gwiżdżę, także nawet jeżeli nie zdążę się ukłonić, to sygnał jest dany i jedziemy, bo przejazdów mamy dzisiaj bardzo dużo, ponad dwieście w całych zawodach.
Tomek. No to jakby się dziadyga nie wyten, to...
A to jest drugi konkurs.
Szkremenda.
A jeszcze przed nami pięć konkursów.
Roki, chcesz wodę?
Ale jestem zadowolona.
No kurczę, no, ja też. No a jakby tutaj tylko pan powiedział, że dekoracja będzie nawet nieważna, tylko żeby punktów nie było, to on, <laughs> to on już załatwił ci ten punkt.
Mm. On się bał.
Jak koń wszedł.
Nie, on się bał tej, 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 tej tęczy i tamtej tej kamery tam. Obok tej czwórki.
No to, aha. No dobrze. Tak nie było źle.
No zrobił y, ten, wyłamał mi, ale przejechałam wszystko dwa razy.
No. Dziwne, nie?
Chciałem powiedzieć, że będzie konkurs żółty, no nie
I nie zrzucił.
I nie rzucił, nie?
udało się, siódemka spadła, cztery punkty karne. Ładny przejazd, czas w normie.
Co, idziesz już z nim tam? <laughs> Co to było? Formuła jakaś przebiegła. No wypowiedz się.
Jestem na siódmym miejscu.
No siódma, ale... A to nie będziesz dekorowana?
Nie, bo ma błąd.
<laughs>
Ci, co mają zero błędów. No. Wszyscy mają zero, są, są wszyscy na jedynce, no. No ale nie było źle.
Kto? To Karmel zrobił.
Teraz tak wejść do przyczepy.
<laughs> Od razu nim zaparkuj i zaraz się zacznie przekupywanie.
Ja, ja mówię do Mii, jak jechała, mówię, ale debil z niego, a pan do mnie, no musisz patrzeć się na jedynkę, nie? Na, na ten, na przeszkodę.
<laughs> Nie mam wolnej ręki. Masz od razu szyby pootwieraj. Nie masz wolnej ręki? <laughs> No jak teraz stoi, nie?
Popatrz.
Nie trzeba go trzymać nawet.
Zmieciony.
No to do domku już chcesz jechać? <laughs> Tak, Boże.
Ojej.
No ale on jest świetny.
Ustaw się do zdjęcia.
Widzieliście wszyscy? <laughs> To jest... No to jak z, prof... z profilu to ten. To mów. No nie mam, czujesz jabłuszko. Dopiero jak będziesz do przyczepy wchodził, bo to musi być na przekupstwo. No, także nic się nie zmieniło, nadal jest do sprzedaży. Nic się nie zmieniło. Dobra, to ja go rozprężę, co? Tylko te strzemiona sobie dam niżej. Chodź tu. <laughs> Roxana, on idzie sobie. Hmm. Tak ogólnie to fajny koń, nie?
Weź mi telefon.
O Jezu. Ściągnij ten kask, po co się gotujesz w nim?
Ojej.
Pokaż się widzom, już cię dawno nie widzieli, bo tak często nagrywasz filmy, że no...
Kolor, kolor włosów zmieniłam.
No teraz to się zmieni, także słuchajcie, będziecie mieli filmy raz w tygodniu, minimum będzie jeden film. Nie? Powiedz tak.
A w ogóle zapłaciłaś?
Powiedz. Przestań, nie płaciła ten i uciekamy zaraz. Trzeba tą lonżę mu założyć.
Ja go sobie rozsiodłam.
Dobra, to sobie, dobra, my ci nie będziemy przeszkadzać.
Ściągać nogę?
Ale świetny ten koń jest.
Za jedyne.
No ja
O, dzisiaj rabat. pięćdziesiąt. W promo dzisiaj. O, nawet się nie spocił. <laughs> Tak szybko ten odwalił robotę.
A ja tak, jadę.
No, widziałem, że se lajcikowo jechałaś.
Essa.
<laughs> No, już później tam już mogłaś depnąć przy tym.
No nie mogłam, bo on, on ten, bo faluje, prawo, lewo jeździ.
Bo nie, on, no, rozpędzić go, nie ten.
O, mój ulubiony konik. O, jak my się kochamy.
To jest morski?
No chyba tak. Z downem.
Nie mów tak.
Ja sobie złożę. Składaj to. Daj mi tego cielaka.
No, się teraz tulić będzie, o. O, się tuli. Przepraszam, że byłem głupi na początku. <laughs> Przepraszam. Przepraszam, że byłem głupi na początku. No wycieraj się. Nie chcesz?